Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krukson, a dzisiaj następny odcinek z Ark Survival Evolved. Mm, I teraz tak. Mam dla was dość ważną informację na początku filmu, żeby potem już o niej nie mówić. A y, mówię dokładnie o tym, że gadałem ostatnio z moim jednym kolegą y, sobie na temat ogólnie tej gry mm, i powiedział, że y, co to na to, żebyśmy nagrali coś razem. No to ja oczywiście z racji na to, y, że y, w sumie myślę, że nawet dobrze i fajnie by było, jakbyśmy coś nagrali, y, też by było to na pewno urozmaicenie, to uznałem, że jak najbardziej, y, więc y, od jeż-, może, no, y, do środy, myślę, następnego tygodnia jestem pewien, że na pewno pojawi się już z nim film, bo jednak, wiecie, czas goni, a ja też to nagrywam po, y, po nocach, on niezbyt wtedy może, więc y, cóż, czynniki to już są y, naturalne. Ale no, nie wiemy jeszcze dokładnie, czy będziemy grać na singlu moim, czy na może Fjordurze.
Tutaj montażysta z przyszłości, a również kolega z serii przyszłej. Będziemy nagrywać Fjordura na modach ze względu na to, że jest to nowa mapa i będzie to większe rozmaicenie niż zwykły singiel. Także odcinki, tak jak już powiedział Krukson, nie będą się jak ultra często pojawiać, bo niestety nasze, że tak powiem, linie czasowe nie są ze sobą zgodną. I odcinki nie będą jakoś ultra często, ale postaramy się nagrywać jak najczęściej. Zapraszam do dalszego oglądania.
Mm, planów jest sporo, tak, więc jak najbardziej tutaj myślę, że y, współpraca będzie. I między innymi na przykład y, miniaturka, którą on zrobił, y, była na moim poprzednim filmie, bo y, tak, miniaturka, która była na tamtym filmie, jest właśnie od niego, więc bardzo dziękuję y, za to i cóż, ja nadal czekam na film, może nie na film, na komentarz, w którym w końcu mi ktoś powie, jak nazwać te wszystkie dinozaury. Jak na razie jeszcze <laughs> owego nie dostałem, niestety. Mm, no ale cóż, życie.
Mam nadzieję, że za niedługo zostaną one nazwane. Tu w ogóle mamy Dila, fajnie. Dobra, chodź Dila. A dziś mam zamiar na pewno coś oswoić. Może tego z tego. Dobra, to teraz tak. Wy bądźcie wszyscy na pasywnym. Ten z tego nie powinien mi zrobić dużej krzywdy. Szczególnie, że on miał tam piętnasty poziom. I też może zacznę już powoli pracować nad piecem. Ale dobra. Lecimy. Z tego na szczęście są dość wolne, więc mogę od nich uciekać. I właśnie, też napiszcie, czy chcielibyście serię z Wiedźminka trzy. Bo ostatnio y, owego Wiedźminka stałem się posiadaczem i tak myślałem, czy może nie chcielibyście takiej serii. Nie mówię, że aktualnie teraz, a za jakiś czas, bo aktualnie sam bym chciał tego Wiedźminka sobie przejść, ale tak jak już go przejdę, to myślę, że miło by było nagrywać. Tu masz piętnasty poziom. I ty nie śpisz od ponad dwudziestu strzał. Ile ty masz torpora? Dobra. Więcej strzał. No leż w końcu. Bo taki z tego nam się na pewno przyda. Yy, do jagódek, ale... O, śpi w końcu. Do jagódek, ale także mógłby robić nam za takiego tymczasowego tanka, dopóki nie znajdziemy lepszego. Dobra, chodź parazaur. Ojej. Mewy. Uwielbiam zabawy z mewami. Ale dobra, ona zaraz powinna sfrunąć, bo torpor już się powinien nabić. Powinien. Ale co prawda, no strasznie dużo torpora, dopiero teraz zaczyna uciekać. Dobra, parazaur. Ty nie masz jagódek zbytnio takich, ja bym chciał, czyli Maja. Dobra, biegniemy przy okazji sobie sprawdźmy okolice. Nie ma żadnego zagrożenia. Super. Oj, sorry. Sorki dodał.
Dobra, tak więc weźmy sobie to, weźmy sobie to. I drugi z tego założę. Mm. Dobra, w sumie mógłbym cię jeszcze trochę podgłodzić. Dobra, to sobie weźmy po dziewiątkę. To też weźmy, resztę wywalmy, bo w uprawianie rolnictwa na razie mi się bawić nie chce. I też mm, na pewno będę chciał zrobić y, dom w końcu sobie. Tylko jeszcze nie wiem, mm, jak duży bym chciał, żeby był i gdzie. To jest najważniejsze. Gdzie ja mam zrobić ten dom? Bo ja tej mapy The Center kompletnie nie znam. Bo tak na spontanie zacząłem na, na niej grać. I cóż, więc jeżeli mielibyście jakieś dobre miejsca, to ja bardzo, yy, bardzo bym prosił, żebyście mi napisali. Ja na pewno czytam wasz komentarz, jak zresztą każdy czytam. Bo miło zobaczyć, że ktoś jednak pisze pod tymi filmami. A przy okazji zasięgi rosną filmów, przez to kanał może się bardziej rozwijać. Dlatego też y, zachęcam właśnie do pisania komentarzy, dawania łapek w górę i innych takich, bo to naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Mm, dobra. Musimy teraz pozbierać tak, co? Fiber i bardzo, ale to bardzo dużo kamienia. No dobra, da radę. Tak w ogóle przepraszam, jeżeli będą jakieś szmery, szumy czy coś, ale ja aktualnie, kiedy ja to nagrywam, jestem już dawno w łóżku. I szczerze mówiąc, musicie mi uwierzyć na słowo, że tak niewygodnie się to nagrywa, jak ja muszę leżeć na boku, że naprawdę nie, nie polecam tego nikomu. No ale czego ja bym nie zrobił dla was? Dobra, robimy więcej tego. Jak zwykle mi zabraknie. Dobra, weźmy trochę tego. Trochę tego. I możemy zrobić piec, więc jest dobrze. Mm, też dom na pewno będę musiał posie-, posie-, poszerzyć. Alfabet z Kruksonem.
Bo jednak mm, to jest dość mały dom, tak? Prowizorka taka czysta. Na razie chociaż. Dobra, dwieście dwadzieścia zdrowia. Ale na razie mi starczy, trochę staminę dajmy. Aby móc się w razie czego nie bronić, ale uciekać w sumie. No i też słyszycie gierkę cichutko. Nie wiem, czy o tym już mówiłem, czy nie. No cichutko, ale nadal ją słyszycie. Więc mam nadzieję, że fajnie. Bo też nie chciałem, żeby jakoś tam bardzo było ją słychać, bo to by też przeszkadzało w oglądaniu. A tak to też wiecie trochę, co się dzieje, cokolwiek. Dobra, mamy Stegusia. I Steguś to samiec, którego oczywiście będziecie mogli nazwać. Tak. Mm, więc ja bardzo też zapraszam do właśnie nazywania. Teraz tak. E. Ja mogę już zrobić siodło na Stego i ono wcale nie jest drogie. Dobra, tylko potrzebuję levela. Już jest trudniejsze zrealizowanie. Dobra, tu sobie postawmy parazaura. Chodź, Steguś, chodź. No. Mm, tu, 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 tu. Tak, tak, tak. Więc ogólnie planów na serię aktualnie mam pięć. Bo jedna seria na pewno chciałbym yy, z Age of Civilization. Będę musiał za niedługo nagrać odcinek następny właśnie z naszej od Polski do mm, Z S R R. Także Arka na pewno chciałbym nagrywać, bo Ark to jest jedna właśnie z gier, które bardzo lubię. I Jurassic World na pewno także. Jurassic World także to jest jedna z tych gier, które chciałbym nagrać, lubię je nagrywać. No i Wiedźminek, ale Wiedźmin to na późniejsze czasy. To chyba w sumie tyle. Chwila, cztery. A, no i jeszcze miałem taki mały plan, czy nagrać wam z Ark Survival Evolved of the Fittest. Tylko że tak niezbyt chce mi się jak na razie załadować.
Dobra. Szczerze, ja mam jakiś metal? Mam jeden. Mhm. Super. Dobra. Cześć Dodo. Nadal nie dostałem do ciebie nazwy. Biedny Dodo. No, przypominam, że tutaj mamy Dodo, samicę. Tu mamy stegozaura, samca. Nazw życia. Tutaj mamy parazaura, samca. Tu mamy dilofozaura, samicę. Mm. Też możecie jak najbardziej pisać, czy dinozaury jakieś oswajać. Mm. Dobra, tu jest trochę zgniłego mięsa. Ja dam jeszcze więcej. I trochę skraftujemy tutaj mm, narko i powinniśmy mieć już level, albo bliżej do levela. Jak nie jeszcze level, to ja pójdę. Chodź ty. A, za chwilę. Dilo. Przyjacielu. Weź daj mi z połowę tego. A ja sobie resztę zrobię tak. I teraz będę miał tyle zgniłego mięsa, że to będzie po prostu szok, ile ja naprodukuję. Ile mamy minut filmu? Mi się tak z tego sadl. Tak, bardzo dobrze. Dobra, i czego mi brakuje do tego siodła? Trochę fiberu i trochę... Dobra, to... Panie. To ja jeszcze dzisiaj się przejadę na stegozaurze. Mm. Ty chodź.
Parazaurze. Drewno szybko wykopię. No i super. I tworzymy siodło bez zbędnych tutaj pogaduszek i innych. To jest. Dobra. Ja też bym dał wam wszystkim neutral. No gdyby co. Dobra. I mam naszego pięknego stegozaura. I ja pamiętam, tak, to są kolce ostre. Nie, czekaj, to są twarde. To są kolce ciężkie. To są yy, te. A to są kolce mm, ostre. Widzę, że on bardzo dużo drewna zbiera. Dobra, i... A, i w zależności od trybu albo coś zbiera, albo nie. Na przykład tu, tu to on zbiera pięknie. Dobra, dobra. To on, on na pewno będzie używany. Że tu potrzebuję danego typu kolców na dany rodzaj rzeczy, którą chcę zbierać. Dobra, to ja już to rozumiem w miarę, powiedzmy. Dobra, i też sikla muszę sobie zrobić. I wtedy będę mógł zostać pogromcą fiberu. Dobra, i bang. I bang. I je. No i teraz zbieranie to co innego jest. Zobaczcie na te statystyki. dziewięćdziesiąt trzy i już mam czterysta. A ile innych surowców, ile tecza mam, ile drewna, jagódek. No więc ja na pewno się nim pobawię. Może poza filmem gdzieś tam akurat jutro może wskoczę na trochę i się tutaj pobawię w budowniczego. Bo nie chciałbym was zanudzać procesem, jak zbieram to, stawiam fundamenty i tak dalej, ale na pewno chciałbym zwiększyć tą bazę. Już mam nawet pewien koncept, nie jest on zaawansowany, ale nie ma taki być. Mm.
sześćset dwadzieścia. Więc ja na pewno będę teraz zbierał sobie nim naprawdę pokaźne ilości. Te jaja mogę w sumie tu wrzucić. To mogę wywalić. To mogę wywalić. I za dziesięć sekund będę mógł zrobić no dużą ilość. A, no muszę niestety te dwa podnieść i to mógłbyś łaskawie pójść gdzieś tam? Dziękuję. Dobra. sto dwadzieścia pięć. Jeżeli to wszystko się zrobi, to ja będę miał następny level na pewno. I cóż, to był Steguś, nasz potężny, jakże majestatyczny stegozaur i moje piękne lagi Arka. A teraz cóż, dziękuję wam, wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Był z wami Krukson. Jak mówiłem, serie się szykują. I cóż, ja teraz poczekam, aż się zrobi to, co ma zrobić i cóż, zacznę budowę. Pa, pa.